No cześć, tak jak obiecywałem, to nagrywam po miesiącu film odnośnie dalszej mojej drogi do 150 kg RAW w wyciskaniu leżąc na ławce płaskiej. I dzisiaj właśnie miałem trening, w którym sobie zrobiłem, tak jak obiecałem, wyciskanie leżąc, potem miałem unoszenie nóg z wisie na drążku do głowy. Potem miałem wysuwanie hantlem jednorącz w oparciu o ławkę, a potem miałem niestety <laughs> oczywiście ten biceps, którego nie lubię robić. No, zwykłe hantle, stojąc z supinacją nadgarstka sobie porobiłem akurat w tym dniu, nie? Bo mam jeszcze jedno tam ćwiczenie na biceps, ale to następnym razem może nagram ten film, jak się uda. No i aha, no i z tym lupo to się tam okazało. Nie no, wiadomo, przeszedł przegląd, bo miałem teraz przegląd 12 lipca, ale to była niedziela, a w niedzielę zamknięte to było. No to sobie poszedłem w piątek z tym przeglądem zrobić. No i wszystko wiadomo, sprawny samochód, tam się lekko poci, ale to jak ten, tylko tam wystarczy przetrzeć. Dzisiaj sobie właśnie wymieniłem tam olej, filtr powietrza kabinowy i oleju. No i to i tak idzie do sprzedaży w przyszłym roku, bo tam już powiedział, no widziałem zresztą codziennie pod ten samochód z tym gościem, nie, od stacji diagnostycznej. No i widać, no, że tam zaczyna korodować, ale to nie był aż taki zły stan jeszcze, no jak tego ci takaczem do mojego brata, który już miał tam potem dziurę w progu. No także to tam wystarczyłoby na pewno przeczyścić jakąś szczotką drucianą czy czymś takim i zabezpieczyć to. Także no tam żadnej dziury na pewno nie ma w progach czy nic, tylko tam na sprężynach tam te rycy jest. No i tyle w zasadzie, no. Tak to nie ma, no nie ma źle, no jak na te lata. To jest rocznik 9,8 tego auta, czyli mój, czyli 22 lata ma to prawie. No. Także no, ja go w przyszłym roku i tak będę sprzedawał, także no teraz to tylko samą tam wymieniłem, żeby zaoszczędzić trochę też groszy, żeby mieć na przyszłym roku na samochód.
No, a teraz jeszcze się tam decyduję pomiędzy jakimi tam autami będę zmieniał. Nie wiem, czy to SUV ma być, czy co to, no nie wiem, tak się zastanawiam. Mam mętlik w głowie w każdym bądź razie. No. Aha, no i tak, i w przyszłym roku, kurwa nie, nie w przyszłym roku, w przyszłym miesiącu, w sierpniu sobie zakupuję tego obiecanego Monstera czerwonego do wciskania. I zrobimy jakiś trening wyciskania w tym Monsterze. Dodam jako bonus do tego filmu w przyszłym miesiącu, o tak zrobię. Że nagram wam film z tym treningiem i potem wrzucę jeszcze dodatkowo do tego tam na końcu bonus jako wyciskanie. O, no, jako taki bonusik, taka niespodzianka to będzie dla was. No, a teraz zobaczcie, jak wyglądał ten trening.
No, także tak to wygląda ten trening. Teraz <clears throat> na szczęście już lepsza jakość nagrania, a dlatego tamte filmy mają słabszą jakość, ponieważ to było mi przesyłane na Messengera, te filmy. A Messenger czy ten Facebook sobie kompresuje tą jakość tych filmów i przez to potem jak je pobieram, mam słabszą jakość aniżeli to Full HD. Także teraz to powinno być już Full HD wszystko. No. Także jestem zadowolony, że udało się mi to ogarnąć. No. Waga aktualnie to jest 76 kg cały czas. No i się nadarzyła okazja na zawody. Ale jeszcze no nie wiem, czy jechać na nie. No pewnie pojadę, no znając mnie to pojadę, no bo jako sportowiec wyczynowy no to trzeba korzystać z okazji. No, w październiku są zawody 22 października, tam chyba do 26 czy 5. Jeszcze nie wiem, tego dnia będę startował, ani jeszcze nie wiem, kiedy są zapisy, no ale jak będą zapisy, to na pewno się zapiszę na nie. Także no już po części to są takie też te moje 150 kg to jest takie minimum, które będę musiał na pewno wycisnąć też <laughs> pewnie na tych zawodach. Czyli na pewno nie do końca roku, tylko to pewnie do października będę chciał to wycisnąć. No, albo może nawet więcej. I taki sobie cel założyłem, że minimum 600 w totalu, żebym miał tam. Przy wadze wiadomo, oczywiście 80 kg, żebym tam ważył. No, także jeszcze jest trochę czasu, no ale nie wiadomo, jak to przez tą epidemię będzie. Ja liczę na to, że się odbędą te zawody, no. Bardzo bym chciał. No to dobra, no nie wiem, no to tyle. Jak macie jakieś pytania, to zadawajcie mi. No i to tyle, no to do zobaczenia w przyszłym miesiącu, nie? Następnego filmu. Wiem, że to miesiąc takie długie oczekiwania, no ale jakiś tam relatywny progres no jest zawsze widoczny bardziej, aniżeli co tydzień jak się wrzuca filmy czy coś. No. I czuję się, no czuję, że wraca ta siła, no jest lepiej, coraz bardziej, szczególnie w bench pressie, w wyciskaniu na ławce jest sobie lepiej. No, także czuję, że w dobrym kierunku idę. No to dobra, no to cześć, nie? Do następnego filmu.